To trenuje Twój bark, to trenuje Twój bark, ale to ćwiczenie też trenuje Twój bark, tak samo jak i to. Barki to bardzo złożona struktura, która gdy jest źle trenowana, bardzo szybko ulega kontuzjom. Wykonywanie rotacji wewnętrznych czy zewnętrznych w ten sposób nie uchroni Twojego barku od kontuzji. Dlatego nie przyj na wynik, a pracuj mądrze, aby być zdrowym i silnym. Twój bark jest stworzony do tego, by pracować w pełnej rotacji z obciążeniem w różnych pozycjach. Sukcesywnie powinno się dodawać nowy zakres ruchu i go obciążać. A nie jak większość osób na siłowni pracować tylko w płaszczyźnie czołowej czy strzałkowej. Pracuj również nad stabilizacją barku, nosząc rzeczy nad głową lub chodząc na rękach. To kluczowe elementy, które pojawiają się w każdym z programów Stronger Athlete. Skomentuj FBF i testuj pierwszy tydzień nowego cyklu planu Full Body Foundation kompletnie za darmo.